Siemka, widzimy się w miejscu wyjściowym. Wyjściowym? Tak, wyjściowym. W zdobywaniu achievementów dawno nie grałem. Tak, <laughs> to cóż, to kto by się spodziewał, że tak powiem. No i co, no zaczynamy. Ja pierdzielę, już takie trudne rzeczy zostały. Czy muszę strzelić szkieleta z dużo, z daleka. 1 500 000 kratek. To nie będzie dobre. Ale chwila. Ja nie wiem, mączki kostnej przypadkiem? Wy sobie żartujecie chyba, że nie miałem. Ja mam nadzieję, że te zwierzaki nie mogą mi tego psuć, nie? Mogą czy nie mogą? Bo jak mi którykolwiek postanowi zepsuć tutaj, to już myślę, że się rozumiemy, tak? Dobrze. Ja się dowiem, który to był. O! Która mi się... Creeper? Ja pierdzielę, creeper, nie! Dobra. Ty, dziadu. Dobrze. Tu możesz wybuchać sobie. Wiem, że jest achievement, żeby przejechać kilometr tymi <laughs> kolejami, ale to może być trochę ciężkie i to czasochłonne, zanim to zrobię. W ogóle patrząc na to, że to jest taki świat i że muszę znaleźć diamenty, to domyślam się, że te diamenty muszą być gdzieś w tym miejscu, bo... A nie, dobra, bo przecież już jeden chunk praktycznie pokrywam, a chyba na każdym chunku musi być jeden diament. Nie wiem, tej takiej to jest taka bardziej techniczna strona tej gry. O kurde, i są dziady. O kurde, nawet dwa są. O, wybuchaj! Trzy są! Skurczybyki. Cztery są! Porąbało ich. Oni za każdym razem jak powtarzam cyfrę, oni się mnożą. Teraz ich będzie pięciu. Już nawet sześciu. No chodź tu, dziadu. O, pata, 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 pata. O, to, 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 to. <laughs> Dobra, ja się może tym zajmę, bo to trochę zejdzie. A, o kurde, dostałem od szkieleta. Przez skurczybyk. Muszę się zabudować. Dobra, wybuchnij. Oła! Prawie zginąłem. Idę się wyleczyć. Muszę sobie zrobić jakieś przejście w ogóle, bo to jak tu chodzę, to jest po prostu dramat. No lepsze to nie jest, ale zawsze coś. <laughs> Jakby wziąć po prostu kubkę błota, rzucić ją o ziemię i powiedzieć, że o, no, masz tutaj, nie wiem, cokolwiek. <laughs> Aha, bo ja drewna w ogóle nie mam. Może być problem lekki. Dobra, no jeść też nie będę, bo kurczę, jak mi zaraz się skończy jakiekolwiek jedzenie, to będzie problem straszny. Jezu, jeszcze Endermana widzę.
Jakaś pomyłka. O! O! Dwa szkielety! One są tak okropne, bo one mogą strzelać do mnie z daleka. W sumie powinien sobie siekierę zrobić. Chyba, bo nie wiem, czy to jest... A, no tak, to już jest ten Minecraft. A! No wybuchnij, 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 wysadź ich. Wszystkich. Proszę cię. Strzelają ze sobą. No, to jest moja szansa. Kurde, no jest przerąbana sytuacja. Spróbujemy inaczej zejść. No jak nie A, no to B. Zrobimy teraz akcję. Akcję szczur w spiżarni tak zwaną. Nie wiem, czy znacie się na takich rzeczach. Musicie, wiesz, kopać dziurki, nie? Wiecie, o co chodzi. Zobaczcie teraz. Nie widzą jeszcze mnie, nie? O, w dupę widzi, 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 widzi. On tu przyjdzie? W sumie niech przyjdzie. Chodź tu, chodź tu. Ty cwaniaku jeden. Kurde, zginę zaraz. A tu jeszcze mam tego. Świniora. Nie, wołowinę. A, jeszcze mam w ogóle od zombiaka mięso. No dobra, no to jak już nic nie będzie do jedzenia, to będzie jedyna opcja, no. No to nie jest tak, to nie są wakacje all inclusive, że tak powiem, nie? Wiem, tarczę sobie zrobię. Ja pierdzielę i muszę znowu iść do góry. No trudno, warto będzie. Bo chyba jak się ma tarczę, to creeper nie wysadza, nie? Znaczy... Powiem tak, no przekonamy się. <laughs> Tarcza tak wygląda? Mi się wydawało, że troszkę inaczej wygląda. A może tak stara wyglądała. No dobra, no jestem stary i daty graczem i ja nie używam takich rzeczy. Kiedyś to było, kiedyś to nie było takich rzeczy jak tarcze. No, dawać. O, w dupę! O! No to dupa, nie ma mnie, po mnie. Ile ich się tu porespiło, ja pierdzielę. Co ja tam zrobię teraz? Bo nie wiem, czy ja rzeczy w ogóle nie straciłem. To jest najgorsze. No chyba tam nie odzyskam nic. Dobra, spróbujemy. Tak aż mnie tak zmuliło mnie, nic nie powiedziałem, bo byłem w szoku, co tam się stało. Naprawdę.
Nie wiem, co tam się stało. Chciałem się jakoś odratować, chciałem zrobić place'a, już chciałem krzyczeć, że o, to było dobre, o. Dobra, lecimy. Atak, atak, atak frontalny. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Ty zabuduj się, no ty. Kurde, skurczybyku. Dobra, spróbuję to jakoś odzyskać. No zginę z 10 razy pewnie, ale co ja poradzę? No muszę to jakoś odzyskać. Musimy przyjąć inną technikę. Kurde, jeszcze mi itemy wysadził. No co ze mnie żartujesz?